Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy.
Przez większość mojego małżeństwa uważałem, że jestem szczęściarzem. Marta była jedną z tych kobiet, które potrafią sprawić, że dom wydaje się bezpieczny i ciepły, nawet jeśli cały świat spada nam na głowę. Wspieraliśmy się, dzieliliśmy obowiązki, mieliśmy swoje małe rytuały, poranne kawy, wspólne planowanie weekendów, rozmowy przed snem. Nic nie wskazywało na to, że w naszej historii czai się coś, czego nie potrafiłbym udźwignąć. Dlatego tamtego popołudnia nawet przez chwilę nie podejrzewałem, że mój świat zacznie chwiać się w fundamentach. W pracy skończyłem szybciej, bo klient odwołał spotkanie. Pomyślałem, że zrobię Marcy niespodziankę i odbiorę ją z biura. Czasem to robiłem, zwykle kończyło się jej uśmiechem i moją satysfakcją, że chociaż w drobiazgach mogę ułatwiać jej życie. Zadzwoniłem do niej, ale nie odebrała. Pomyślałem, że jest zajęta, więc po prostu pojechałem pod budynek. Kiedy zaparkowałem, zobaczyłem, że światła w gabinecie jej szefa wciąż się świecą. Pomyślałem, że pewnie wszyscy szykują się do wyjścia i poczekałem chwilę. Jednak po kilku minutach zauważyłem, że drzwi do gabinetu jej przełożonego są lekko uchylone. Przez szczelinę widać było Marcy plecy i siedziała naprzeciwko niego, pochylona, z dłońmi splecionymi nerwowo. To nie było ich zwykłe służbowe spotkanie, czułem to intuicyjnie. Może to ton ich głosów przyciszony, jakby oboje nie chcieli, żeby ktokolwiek usłyszał. Może sposób, w jaki jej szef masował czoło, jakby mierzył się z czymś zbyt poważnym, by zignorować. Podszedłem bliżej, choć wiedziałem, że nie powinienem. Zatrzymałem się tuż przed drzwiami, czując, jak serce zaczyna mi walić niezdrowo szybko. Usłyszałem jej głos drżący, ale zdecydowany, taki, którego jeszcze nigdy nie słyszałem. To pewne, powiedział lekarz. Jestem w ciąży. Gdyby ktoś uderzył mnie cegłą w skroń, poczułbym to pewnie mniej dotkliwie. Kolana mi zmiękły. Nie mogłem sobie pozwolić na gwałtowną reakcję, więc zmusiłem się, by zostać absolutnie nieruchomym. Odezwał się jej szef, niższym głosem niż zwykle. Marto, musimy być ostrożni. 3 tygodnie to wszystko zmienia. Nie wiem, jak chcesz to rozwiązać, ale musimy ustalić, co dalej. Poczułem, jak żołądek podchodzi mi do gardła. Oczywiście, że wiedziałem, co oznacza 3 tygodnie. To nie było nasze. Od 3 tygodni żyliśmy jak mijające się pociągi, jej projekt w pracy, moje delegacje. Ale nigdy, przenigdy nie dopuściłem do siebie myśli, że mogła wypełnić tę lukę kimś innym. Marta odpowiedziała szeptem, który niemal się załamał. Nie mogę powiedzieć mężowi. Przynajmniej jeszcze nie. Nie wiem, jak zareaguje. Nie wiem, co zrobić.
W tamtej sekundzie wszystko, co uważałem za stabilne i niezachwiane, nagle straciło sens. Stałem tam, próbując zapanować nad oddechem i wrogością, która zaczęła wzbierać gdzieś głęboko, bez mojej zgody. Chciałem wpaść do środka, krzyknąć, zapytać, jak długo to trwa. Ale jakaś część mnie, ta racjonalna, która wciąż wierzyła, że może to wszystko jest jakimś absurdalnym nieporozumieniem, kazała mi zostać w miejscu. Zaciskałem pięści, czując, jak paznokcie wrzynają mi się w skórę. Miałem wrażenie, że stoję w martwej ciszy, chociaż ich szeptana rozmowa nadal trwała. Ale żadne kolejne słowo nie przebiło mnie tak, jak tamto jedno zdanie, jestem w ciąży. Kiedy usłyszałem, że przesuwają krzesła, odsunąłem się i wymknąłem z korytarza, zanim ktokolwiek mógłby mnie zauważyć. Wyszedłem na zewnątrz, usiadłem w samochodzie i przez długie minuty patrzyłem w przednią szybę, nie wiedząc, czy bardziej chcę płakać, czy wrócić tam i żądać odpowiedzi. Ale jedno wiedziałem na pewno, wszystko właśnie się zmieniło. Po tamtym dniu nie potrafiłem zasnąć. Każda próba zrozumienia sytuacji kończyła się kolejnym pytaniem bez odpowiedzi. Wracałem myślami do fragmentów naszego życia, do drobnych zmian, które wtedy wydawały się nieistotne, późniejsze powroty Marty, telefon, który wyciszała zanim podchodziłem, uśmiech, który gasł, gdy znikałem w drzwiach. Teraz każdy taki szczegół miał ciężar, jakby był dowodem w sprawie, której nie chciałem prowadzić, a jednocześnie nie mogłem przestać. Postawiłem sobie zasadę nie konfrontować jej w gniewie. Wiedziałem, że impulsywna eksplozja nie wyjaśni niczego, a jedynie pogorszy sytuację. Zamiast tego zacząłem działać jak ktoś, kto szuka faktów, dyskretnie, metodycznie. Przeglądałem terminarz, sprawdzałem telefony nie po to, by stanąć na piedestale oskarżyciela, ale by zebrać choćby skrawek pewności. To była też próba ochrony samego siebie przed chaosem emocji, potrzeba znać fakty, zanim moje serce zrobi coś, czego będę żałować. Zauważyłem, że Marta zaczęła inaczej planować weekendy. Tłumaczyła zmęczeniem w pracy, stresem, nowymi obowiązkami, ale ja widziałem, że jej telefon częściej się rozświetla o dziwnych porach. Raz zdarzyło się, że wróciła do domu z zapachem perfum, które nigdy wcześniej nie nosiła. Nie były to okruchy, które łatwo przymknąć, to były małe, bolesne wskazówki, że coś istnieje poza nami. Pewnej nocy znalazłem rachunek za kolację, której nie pamiętałem. Nie chciałem być despotą, nie chciałem spychać jej do roli kogoś podejrzanego bez dowodów, ale serce miało swoje racje. Zamiast konfrontacji zaproponowałem wyjazd na weekend, pretekst, żeby porozmawiać, żeby znów być razem, żeby spróbować odbudować to, co mogło zostać nadgryzione przez rutynę. Marta zgodziła się, ale widziałem w jej oczach coś, co przypominało wahanie, jak osoba, która balansuje na krawędzi decyzji, której nie umie jeszcze podjąć. Podczas tej podróży zaczęła się nasza rozmowa, której tak bardzo potrzebowaliśmy. Zaczęła od drobiazgów, o pogodzie, o pracy, o kolacji, która jej smakowała.
Ja parłem dalej, ostrożnie, pytaniami, które miały być mostem do prawdy. Jeśli miałem nadzieję, że powie wszystko i że wtedy świat wróci do normy, to było naiwne. Marty słowa płynęły jak rzeka, której nurt chciałem zbadać od koryta. Przyznała się do zmęczenia, do samotności w niektórych dniach, do tego, że poczuła się doceniana przez kogoś w pracy. Nie nazwała tego romansiem, nie powiedziała jednoznacznie, kto jest ojcem. Mówiła o emocjach, o tym, jak ktoś potrafił wysłuchać, kiedy mnie nie było, jak drobne gesty przestały istnieć między nami i znalazły odbiorcę poza domem. Nie chciałam cię zranić, powtórzyła kilka razy. I rzeczywiście, jej ton brzmiał jak próba tłumaczenia własnego błędu. Wtedy zobaczyłem w niej nie tylko winę, ale i strach. Strach przed utratą bezpieczeństwa, strach przed konfrontacją, strach przed tym, co jej decyzja może zniszczyć. Powiedziała, że nie planowała zostać w to zamieszana tak głęboko, że to wynik przypadkowego spotkania, które przekształciło się w coś bardziej skomplikowanego. Mój gniew mieszał się z empatią nie dlatego, że zgadzałem się z jej działaniem, ale dlatego, że nadal kochałem kobietę, którą znałem od lat. To uczucie skomplikowało moje decyzje. Nie byłem gotów od razu skreślić naszego związku, ale też nie mogłem udawać, że nic się nie stało. Zdecydowaliśmy, że musimy znaleźć sposób, żeby się porozumieć nie tylko słowami, ale działaniami. Umówiliśmy się na terapię małżeńską, chociaż w głębi duszy wiedziałem, że to nie będzie szybkie lekarstwo. Była to jednak deklaracja, spróbujemy porządkować, zanim podejmiemy ostateczne kroki. Równocześnie czułem, jak w mojej głowie teli się plan. Potrzebowałem pewności co do tego, czy to dziecko jest moje, czy też mamy do czynienia z konsekwencjami czyjegoś romansu. Zleciłem badanie DNA. Nie chciałem, żeby wszystko przypominało proces. Ale wiedziałem, że prędzej czy później będziemy musieli odpowiedzieć na to pytanie. I ta świadomość wisiała nad nami jak niepokojący cień. W międzyczasie Marta potrafiła być czuła, jakby chciała wrócić do tego, co mieliśmy. Były momenty, kiedy trzymała mnie za rękę i patrzyła tak, że czułem, a może to jest jeszcze możliwe. Były też chwile, gdy odsuwała się i milczała godzinami, jakby walczyła z wewnętrznym sumieniem. Każda z tych chwil była małym wyrokiem. Albo damy radę, albo zrozumiemy, że pewne rysy nie da się już zetrzeć. Zbliżał się termin wizyty u lekarza, termin, który miał potwierdzić wiek ciąży i ewentualne szczegóły. Wiedzieliśmy oboje, że ta data może zmienić wszystko, albo utwierdzi nas w podejrzeniach, albo da pretekst do nowych kłamstw. W mojej głowie pojawiła się jedna nieunikniona myśl: bez prawdy nie będzie przyszłości. I to była decyzja, która miała nas prowadzić dalej, szukać prawdy, choćby bolała, i zbudować na niej cokolwiek miało być dalej.
3 tygodnie minęły szybciej, niż powinny. Żyliśmy w stanie zawieszenia niby razem, ale oboje czuliśmy, że nasze słowa jakby ważą więcej, a milczenie boli dotkliwiej niż wcześniej. Każdy dzień przybliżał nas do wizyty, która miała stać się odpowiedzią na wszystko, czego baliśmy się nazwać. Nie potrafiłem jeść, nie potrafiłem spać. Nawet zwykłe codzienne czynności wydawały mi się sztuczne, jakbym odgrywał rolę w swoim własnym domu. Martę również to wykańczało, choć każde z nas udawało, że radzi sobie normalnie. Tylko że nic nie było już normalne. Kiedy nadszedł dzień wizyty u lekarza, w drodze do przychodni panowała długa, ciężka cisza. Ona patrzyła przez okno, ściskając w dłoniach torebkę, jakby próbowała się czegoś kurczowo trzymać. Ja trzymałem kierownicę odrobinę za mocno, jakbym dzięki temu mógł utrzymać kontrolę nad czymkolwiek. Wiedzieliśmy, że po tym spotkaniu nie będzie już miejsca na domysły ani na nadzieję, że czas sam rozwiąże problem. W gabinecie było chłodno i sterylnie, a ja czułem się jak obserwator we własnym życiu. Lekarz spojrzał na nas profesjonalnie, ale łagodnie, jak ktoś, kto niejedną trudną rozmowę ma już za sobą. Po krótkim wywiadzie i badaniu podał datę, która zapadła mi w pamięć jak wyrok. Wiek ciąży pokrywał się dokładnie z okresem, kiedy Marta pracowała nad ważnym projektem, a ja byłem w delegacji. Nie trzeba było mówić nic więcej. To nie mogło być moje dziecko. Marta spuściła głowę, a jej ramiona drgnęły lekko, jakby straciła siły. Lekarz, widząc nasze reakcje, mówił delikatnie, ale dla mnie każde słowo brzmiało jak echo decyzji, której nie podjęliśmy, a która zapadła sama. Kiedy wyszliśmy z gabinetu, Marta usiadła na ławce w korytarzu i zaczęła płakać po cichu, bez dramatów, za to z bólem, który czułem nawet ja, mimo całej wściekłości i zawodu. Usiadłem obok, ale nie potrafiłem jej dotknąć. Miałem wrażenie, że między nami leży jakaś niewidzialna przepaść, której nikt z nas nie wiedział, jak pokonać. Przepraszam, wyszeptała. To jedno słowo zabrzmiało jak spóźniona prawda, której bała się wcześniej. Nie chciałam, nie planowałam. To po prostu wydarzyło się. Myślałam, że to minie, zanim cię zrani. Może powinienem wtedy wybuchnąć. Krzyknąć. Powiedzieć, jak głęboko mnie spotkała zdrada, jak bardzo poczucie bycia oszukanym mnie przygniata. Ale zamiast tego czułem tylko zmęczenie takie, które przechodzi przez kości, jakby całe ciało poddało się na raz. Powiedziałem tylko, co teraz? Bo w istocie to było jedyne pytanie, które miało znaczenie. Marta długo nie odpowiadała. Jej łzy przestały płynąć, a na twarzy pojawił się rodzaj pogodzenia z losem nie z ulgą, ale z akceptacją faktu, że skutki jej decyzji są nie do cofnięcia. Nie chcę cię stracić, powiedziała w końcu. Ale wiem, że nie mogę oczekiwać, że zostaniesz. Nie wiem, co jest właściwe. Chcę spróbować naprawić, jeśli ty jeszcze chcesz. Te słowa nie były manipulacją ani prośbą o litość. Brzmiały jak wyznanie osoby, która naprawdę nie wie, jak wygląda jutro.
Wstałem z ławki i powiedziałem, że potrzebuję czasu. Prawdziwego czasu, nie jednego dnia, nie tygodnia. Musiałem zrozumieć, kim jestem w tej całej historii, zanim podejmę decyzję o naszym my. W kolejnych dniach mieszkałem u przyjaciela. Z Marty dostałem kilka krótkich wiadomości, pełnych troski, ale bez nacisku. Zrozumiała, że decyzja musi przyjść ode mnie. W tym czasie przeanalizowałem wszystko, nasze wspólne lata, wartości, które kiedyś nas połączyły i błąd, który mógł je zniszczyć. Nie chodziło tylko o zdradę, chodziło o zaufanie, które rozpadło się na kawałki. Po tygodniu zaprosiłem Martę na rozmowę. Przyszła cicho, ze spuszczoną głową, ale gotowa na wszystko. Powiedziałem jej wtedy to, co dojrzewało we mnie od momentu wyjścia od lekarza, że nie wiem, co będzie dalej, ale nie chcę podejmować decyzji w gniewie. Że jeśli mamy próbować budować coś od nowa, to potrzebujemy prawdy, konsekwencji i czasu. A jeśli mamy się rozstać, to w sposób, który nie zniszczy nas obojga. Jej łzy były spokojne, jakby wreszcie usłyszała coś, na co czekała. Nie obiecała poprawy, powiedziała tylko, że chce być uczciwa i że wie, iż to będzie trudne. A ja, choć zraniony, czułem, że przynajmniej pierwszy raz od miesięcy rozmawiamy naprawdę. Tak zakończył się etap tajemnic i półprawd. Nie zamknęliśmy historii, dopiero ją otworzyliśmy na inną drogę. Drogę, która mogła prowadzić do pojednania albo rozstania, ale najważniejsze było to, że wreszcie stanęliśmy w prawdzie. A prawda, choć bolała, była jedynym fundamentem, na którym cokolwiek mogło jeszcze powstać.